Witam serdecznie. Dzisiaj zrobimy lasagne z mięsem. Mam tutaj gotową, przygotowaną lasagne. <clears throat> Mam tutaj kilogram pomielonej łopatki. Z przypraw mam łyżeczkę soli, pół łyżeczki papryki, pieprzu i 1/3 łyżeczki majeranku, 4 łyżki koncentratu pomidorowego, 20 deko sera żółtego, jedną cebulę i 3 ząbeczki czosnku. Czosnek z cebulą pokroimy w drobną kosteczkę, a tutaj w rondlu rozgrzewam tłuszcz. I mięso przysmażymy z cebulą na rozgrzanym tłuszczu. Cebulę kroję w kosteczkę, a później jak mięso się będzie dusiło, to zrobimy sos beszamelowy. Do sosu beszamelowego będziemy potrzebować 2 szklanki mleka, 2 łyżki mąki, sól i ja daję niewielką ilość gałki muszkatołowej. Cebulę z czosnkiem już mam pokrojoną. Wrzucamy do naszego rondla i cebula z czosnkiem się będzie przysmażała, a ja tymczasem zrobimy sos. Sos beszamelowy robimy troszeczkę, o tak, żeby było widać, robimy troszeczkę inaczej. Mam tu 2 łyżki masła. Masło wrzucam na patelnię. Masło wrzucam na patelnię i robię jasną zasmażkę.
Cebulę z czosnkiem należy mieszać. I dołożymy mięso. I do mięsa dorzucamy przyprawy. I całość przesmażamy, pamiętając o mieszaniu. Teraz przestawimy, tu rozgrzewam masło i będziemy robić sos beszamelowy. Na rozgrzane masło wrzucam mąkę. 2 łyżki mąki na 2 łyżki masła. I należy to dokładnie mieszać. Tak wygląda jasna zasmażka. I do tej jasnej zasmażki dolewamy mleko. I całość należy zagotować. Doprawiamy solą i niewielką ilością gałki. I będziemy mieli gotowy sos beszamelowy. Musimy to zagotować i będzie sos beszamelowy. Zasmażkę musimy dokładnie rozprowadzić, mieszając, żebyśmy nie mieli grudek.
I od czasu do czasu mieszamy mięso, które też nam się już przysmaża. Mięso się nam przysmaża, a sos beszamelowy zaraz będzie gotowy. Sos beszamelowy należy mieszać. Już zaczyna nam gęstnieć. Tak wygląda. I jeżeli się przygotuje, to odstawimy na bok, a później będziemy łączyć lasagne. Ale mięso podlejemy wodą, podsmażone mięso podlejemy wodą i będziemy dusić 20 minut. Już nam ładnie sos beszamelowy gęstnieje. Tak, sos już jest przygotowany, ładnie wygląda, a mięso się podsmaża i musimy podlać wodą, ale jeszcze się mięso obsmaża. Mięso już mamy przysmażone. Podlewamy 2 szklankami wody i dusimy pod przykryciem 20 minut. I tak wygląda nasze mięso. Dodajemy do niego koncentrat pomidorowy. I równomiernie rozprowadzamy. I już teraz będziemy łączyć nasze składniki na lasagne.
Zawsze mięso należy spróbować. Ja musiałam troszeczkę dosolić, ponieważ <clears throat> makaron jest niesłony, mięso musi być dobrze doprawione. I tak wygląda mięso przygotowane. I teraz łączymy. Na spód wykładamy niewielką warstwę mięsa. Dlatego formę nie miałam wysmarowaną tłuszczem, ponieważ dałam sos. I teraz będziemy układać. Polejemy sosem beszamelowym. I ponownie damy mięso. I ułożymy następną warstwę. I ponownie polejemy sosem. I tak będziemy mieli przygotowaną lasagne do zapieczenia. I teraz następna porcja mięsa. Teraz już koniec, wszystkie mięso damy. Rozprowadzimy równomiernie. I następne. I teraz <clears throat> polejemy pozostałą częścią sosu beszamelowego.
Tak. I mamy tutaj 20 deko sera żółtego. I go pokroję i posypiemy obficie serem naszą lasagne. Mogłam zetrzeć, ale ja mam ser w plasterkach, więc należy go pokroić. I posypujemy serem lasagne. I tak przygotowana lasagna pójdzie do pieczenia. Przykryjemy ją i będzie się piekła 45 minut w 180 stopniach. I tak oto wygląda nasza upieczona lasagna z mięsem. Jest ona bardzo, bardzo, bardzo gorąca. Jeżeli Państwu mój przepis się podoba, to bardzo proszę o łapkę w górę. Lazania z mięsem.